Siema widzowie, dzisiaj mam ślub, ale nie zostawiłbym was bez odcinka, więc dzisiaj zaprezentuję wam partię najpotężniejszej pary szachowej w Polsce, mianowicie małżeństwo Radosława i Aliny. Radosław, aktualny ranking w szachach klasycznych dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt dziewięć, Alina dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem, więc to daje im sumę rankingów pięć tysięcy sto czterdzieści siedem, także naprawdę potężny ranking. Choć co ciekawe, w Polsce mamy bardzo dużo silnych par szachistów, chociażby państwo Soćkowie, gdzie oboje posiadają tytuł arcymistrza. Tutaj partia zaczęła się D cztery, poszło skoczek F sześć, to jest partia z wtorku dla utytułowanych. Nastąpiło C cztery, G sześć i G trzy. Ogólnie posunięcie G trzy przeciwko tym królewsko-indyjskim czy Grunfeldom nie jest jakieś cudowne, znaczy inaczej, jest to dosyć ciekawe podejście, tylko jest jeden mały problem, mianowicie goniec G siedem, goniec G dwa i teraz jeżeli czarny będzie złośliwy, no to ustawi się w dosyć mocno symetryczny sposób, czyli roszada i poskoczek C trzy, C sześć, a później D pięć. I takie sytuacje są naprawdę bardzo, bardzo ciężkie do przebijania, no bo tutaj bardzo często dochodzi po prostu do takiej sytuacji, no totalna symetria i faktem jest, że Duda na przykład widziałem, że wielokrotnie tę pozycję wygrywał, no ale prawda jest taka, że raczej nic specjalnego. Natomiast w tej partii Alina zdecydowała się na agresywniejsze podejście, czyli zostało tutaj zagrane posunięcie D sześć, co e, oczywiście sprawia, że sytuacja jest e, bardziej dynamiczna, no bo struktura nie jest symetryczna. Czarny oczywiście w królewsko-indyjskich sytuacjach, no to ma mniej przestrzeni. Tutaj na kilka sposobów można kąsać, albo przez E pięć, albo przez C pięć, albo też czasem stosuje się plan skoczek C sześć, goniec D siedem, wieża B osiem i A sześć, B pięć. No w ten czy inny sposób czarny centrum musi zaatakować. No i w partii mamy skoczek F trzy, skoczek B D siedem, roszada E pięć, czyli takie najbardziej klasyczne podejście i Radosław zdecydował się na posunięcie E cztery, po czym nastąpiło wieża E osiem, no i teraz goniec E trzy. Goniec E trzy jest dosyć rzadko spotykanym podejściem, natomiast jak najbardziej grywalna opcja. Zazwyczaj, kiedy czarny już się zadeklarował, że chce atakować piona E cztery, czyli chce tutaj wybić na D cztery, no i wtedy otworzyć ten swój atak na piona z E cztery, to zazwyczaj w takiej sytuacji dobrze jest wrzucić D pięć.
No bo oczywiście D pięć zapewnia przewagę w przestrzeni, więc to samo w sobie jest atutem, a jeszcze dodatkowo teraz wieża z E osiem jest po prostu totalnie głupawo ustawiona, no bo zauważcie, że ona no totalnie nic nie robi na linii E, ponieważ linia E na amen jest zablokowana, więc czarny jeszcze tutaj będzie musiał stracić czas, żeby później zagrać wieża F osiem i przygotować F pięć, choć oczywiście jakiś skoczek C pięć, skoczek E jeden, umocnienie punktu E cztery, A pięć, czyli zabezpieczenie B cztery, żeby biały tego skoczka nie wyganiał. No i pomału, pomału biały to B cztery będzie przygotowywał. No i tego skoczka zepchnie i później będzie chciał dociskać na skrzydle hetmańskim. Tutaj ważna sprawa, granie A trzy od razu zazwyczaj się nie opłaca z planem B cztery, bo często czarny może tak na amen zablokować skrzydło hetmańskie i teraz po B cztery zawsze będzie bicie w przelocie. Także muszę wam powiedzieć, że te królewsko-indyjskie struktury są naprawdę bardzo ciekawe, bardzo dynamiczne, ale no czarnymi trzeba mieć żelazne nerwy, żeby coś takiego grać, bo naprawdę na ograniczonej przestrzeni trzeba się gibać i często trzeba odpowiednio agresywnie zamieszać, żeby no nie przegrać po dwudziestu ruchach albo nie dostać jakiejś totalnie kiblowatej pozycji. Natomiast tutaj mamy goniec E trzy, no i po wybiciu odbicie skoczkiem. Tutaj oczywiście skoczek G cztery może być nieprzyjemne, pozycja tego gońca no nie jest stabilna, ale póki co ten skoczek z D siedem przeszkadza gońcowi, pole G cztery niezabezpieczone, więc nie ma się czego obawiać. No i teraz tak, obiektywnie, no to klasycznie tutaj można podchodzić do tematu, czyli skoczek C pięć, no to jest presja na E cztery oczywiście, można przez C sześć tutaj grać, żeby pole D pięć zabezpieczyć, można przez A pięć grać, żeby pole B cztery zabezpieczyć i potem skoczek C pięć, więc to jest takie typowe podejście. Natomiast Alina idzie tutaj bardziej agresywnie do akcji, czyli wrzuca skoczka na E pięć. I skoczek E pięć jest oczywiście ciekawym podejściem, no bo jest tutaj bezpośrednia groźba, prawda? E, czyli jest tutaj od razu e, atak na C cztery, w związku z tym trzeba zabezpieczyć. Natomiast ten skoczek nie ma tutaj stabilnej pozycji, no bo prędzej czy później zostanie wygoniony. No i właśnie trzeba odpowiednio tutaj zamieszać, żeby uzasadnić, że to wyjście skoczka na E pięć miało rzeczywiście sens. I tutaj w partii nastąpiło posunięcie A sześć, co muszę powiedzieć wygląda dosyć niemrawo. W tej pozycji było też grywane skoczek G cztery i to już wygląda trochę agresywniej, no bo zauważcie, że właśnie ten goniec z E trzy jest przeganiany, a tutaj presja po długiej przekątnej może być naprawdę zacna. No i teraz przykładowo, jeżeli ten Goniec odejdzie, skoczek C sześć i figury czarnego naprawdę fajnie zaczynają grać. No oczywiście tutaj biały może sobie wszystko zabezpieczyć, no ale wtedy F pięć i jakby atmosfera na skrzydle królewskim jest podgrzewana. Obiektywnie wszystko się tutaj dla białego trzyma, pozycja białego jest naprawdę solidna, ten goniec z G dwa zabezpiecza tutaj elegancko króla, no ale wiecie, czarny tutaj może, może mieszać. Natomiast w partii mamy posunięcie A sześć, co też tutaj ma sporo sensu. W partii oczywiście H trzy, żeby pole G cztery zabezpieczyć. No i tutaj C pięć, bardzo agresywne z planem natych, natychmiastowego B pięć. To natychmiastowe B pięć to już troszeczkę zbyt optymistyczne zdaje się. Może tutaj bardziej wieża B osiem, żeby mimo wszystko zejść z tej długiej przekątnej i później wrzucać posunięcie B pięć. To by tutaj wyglądało lepiej. Chociaż tak prawdę powiedziawszy, to chyba w tym momencie już lepiej byłoby zagrać to wieża B osiem, no bo zauważcie, że to C pięć nigdzie nie ucieka. Jeżeli czarny będzie chciał zagrać C pięć, to może zagrać C pięć później, no a jednak ta deklaracja jest bardzo wiążąca, no bo teraz pole D pięć na zawsze będzie słabe, no a dodatkowo pion z D sześć będzie tutaj bardzo słaby już do końca świata, gdzie jakiejś super, hiper inicjatywy po stronie czarnego nie widać. Także chyba to wieża B osiem z planem B pięć, ewentualnie może później wrzutka C pięć. No ale dobra, w partii mamy wycofanie tego skoczka, no i tutaj B pięć zostało wrzucone. Jeżeli chodzi o przyjmowanie takiej ofiary, no to tutaj inicjatywa czarnego zazwyczaj jest naprawdę niezła. No oczywiście można tak klasycznie na punkcie B pięć się tutaj bunkrować, no ale czarny też ma swoją grę. Skoczkiem odejdzie, tutaj ten goniec będzie się aktywizował, presja na E cztery się pojawia, no bo tam po wybiciu może uda się tego piona zabrać. Więc jeżeli chodzi o szachy klasyczne, to raczej ta pozycja czarnego się nie trzyma, ale wiecie, na blicu na więcej sobie można pozwolić. No niemniej Radosław Wojtaszek bardzo solidny styl posiada, więc nie bierze, nie bierze tego pionka z B pięć, a po prostu przegania centralnego skoczka, co ma tutaj bardzo dużo sensu, no bo ten skoczek z E pięć jest rzeczywiście superową figurą. No i tutaj skoczek wcale się nie cofa, a idzie sobie na G cztery. Więc tutaj tak w stylu Tala następuje od razu ofiara figury. Nie ma nic mądrzejszego niż zbić tego skoczka. Tutaj skoczek odbija. No i teraz pojawia się pytanie, co zrobić z tym gońcem. To zaraz sobie do tego przejdziemy.
Trzeba powiedzieć, że też całkiem ciekawą opcją było tutaj bicie gońcem, co ciekawe, ponieważ po pierwsze można się tutaj pionem G trzy zainteresować, wtedy oczywiście też ten goniec z G siedem się aktywizuje, więc to też wygląda całkiem ciekawie, chociaż tak jak mówię, no w stylu Tala, więc jeżeli tutaj białymi gra Stockfish, no to się nic nie zrobi, ale człowiek jak najbardziej może się pomylić. No dobra, więc mamy tutaj skoczek bije G cztery, no i teraz pytanie, co z tym gońcem? Jeżeli ten goniec sobie tak po prostu odejdzie na F dwa, no to łatwo sobie wyobrazić, że czarny to tak najchętniej przestawiłby tego hetmana na H pięć, żeby tutaj atakować. No problem jest taki, że no realnie to nie da się tego zrealizować. B cztery też nie daje tu potężnej inicjatywy, bo właściwie tak po złośliwości to nawet biały może to zignorować i tutaj po czarnych polach mieć świetną inicjatywę. To jest też dosyć cenna umiejętność, żeby wiedzieć, kiedy opłaca się po prostu zwrócić materiał. Początkujący szachiści mają taką tendencję, żeby kisić przewagę materialną za wszelką cenę, natomiast często jest dobrze, często dobrze jest trochę materiału oddać, ale mocno się zaktywizować. No i teraz goniec E sześć chyba trzeba by grać, żeby tutaj presję na C cztery zwiększyć. No i teraz dajmy na to, że wybicie, no to tutaj rzeczywiście może jakaś inicjatywa się pojawić, chociaż obiektywnie no to jednak figura w plecy i ta rekompensata pełna nie jest. Więc w partii hetman D trzy, co ciekawe, nastąpiło. No i teraz B cztery. Czyli rzeczywiście ta presja po długiej przekątnej. No i trzeba powiedzieć, że Radek tutaj zagrał idealnie, zagrał skoczek D pięć. No i właśnie problem po stronie czarnego jest taki, że po wybiciu i dajmy na to goniec B siedem, no to są dwie lekkie figury za wieżem, z tym, że wieże czarnego no nie mają żadnych otwartych linii, żeby się tutaj zaktywizować. Chociaż powiem wam, że w tej pozycji jakieś tam szanse by były, no bo można dopchać tego piona do A cztery, spróbować otworzyć linię A i tym sposobem poatakować. Natomiast w partii nastąpiło A pięć od razu, no i tutaj po prostu po złośliwości A cztery. No i ostatnią deską ratunku było właśnie bicie na A jeden, no ale w partii bicie w przelocie, no to to jest figura w plecy i tutaj rekompensaty wystarczającej nie ma. Po biciu na D pięć hetman odbił, hetman B sześć, no i tutaj na spokojnie Radek się zaktywizował, no i finalnie zwyciężył w tym momencie, rekompensaty zabrakło. Więc tak jak widzicie, Alina bardzo agresywnie gra w szachy, natomiast Radosław ma taki spokojny, solidny styl, jednak woli właśnie spacyfikować jakieś zbyt agresywne zapędy przeciwnika. No i tutaj w tej partii mamy tego bardzo dobry przykład. Bardzo solidne podejście, czarny wierzgał, wierzgał, nic z tego wierzgania nie wyszło. Więc zdaje się, że to był kluczowy moment partii, gdzie albo należało mimo wszystko pójść na te plany związane ze skoczek G cztery, albo wstrzymać się z C pięć, bo C pięć na amen osłabiło punkt D pięć. Ale nie myślcie sobie, że wszystkie partie w tym związku wyglądają w ten sposób. Tutaj przykład z innej gierki, gdzie Alina ma zaledwie dwadzieścia sekund na zegarze. No i tutaj właściwie należało grać wieża C trzy z dosyć złośliwym związaniem. No oczywiście jest jedna otwarta linia w tej pozycji, linia C, więc o nią toczy się walka. Natomiast w partii Radek zagrał posunięcie goniec B dwa, no i goniec B dwa jest bardzo nietrafionym pomysłem ze względu na goniec B cztery. I goniec B cztery sprawia, że pole C trzy jest przykryte, a co za tym idzie, ta wieża z C osiem ma teraz wolną drogę, żeby elegancko wkroczyć sobie na C dwa. W partii nastąpiło A trzy, ale Alina wcale się tutaj nie będzie tym gońcem cofała, mianowicie Radosław przeoczył posunięcie skoczek C pięć. No i teraz ta wieża z B trzy w ogóle została samo uwięziona. W partii wieża bije B cztery, a B cztery, skoczek zbił na A cztery. No tutaj jest para gońców po stronie białego. Dodatkowo ten skoczek z A cztery jest mocno osaczony, prawda? Nie ma gdzie tutaj za bardzo chodzić. No ale w partii szach i wieża B jeden, czyli wiadomo, chodzi tutaj o zgarnięcie tego piona. No i teraz pion z linii B będzie jechał do pola przemiany. Jeszcze delikatnie trzeba tutaj czujność zachować, żeby E sześć nie zostało zagrane, stąd skoczek podszedł do pomocy, w partii bicie na H siedem, no to gwóźdź do trumny, no bo teraz G sześć, grozi oczywiście łapanie tego gońca. No jeszcze trzeba może zwrócić trochę uwagę, bo dajmy na to, że król G trzy, król G siedem, no to teraz wiecie, trzeba uważać, żeby tutaj ten pion nie uciekł, ale jest bicie, bicie tutaj, no i zdobycie tego gońca. Także jak to zwykle w szachach bywa, do końca trzeba czujność zachować, no ale tutaj partia zakończyła się w ten sposób, więc Alina tym oto sposobem zwyciężyła.
No moja Krystyna posiada ranking sto czternaście na chess kropka comie, więc suma naszych rankingów, no ja mam dwa tysiące czterysta w szachach klasycznych, ona zero w szachach klasycznych, więc tutaj konkurować z tymi najsilniejszymi <laughs> szachowymi małżeństwami to nie mamy szans, ale trudno, jakoś muszę to przeżyć.